Dzisiaj udało mi się ukończyć podwójnego Ironmana. Chciałem podziękować mojej całej rodzinie, że mnie tak wspaniale wspomagała, mojej żonie, dzieciom.
Dann hat er noch zwei. Ja, dann, ja. Ja, 25. Das auf jeden Fall. 18 Uhr wird wieder zäh.
Przepraszam Was, że wystraszyłem Was tak mocno, że trzeba było wzywać po 20 kilometrach lekarza.
Ist ja kein Thema. Song, Moderator begrüßt eben die Anwesenden. Wir haben ein paar Ehrengäste heute natürlich nicht, die sind alle da, du eingeschlossen.
Zemdlałem.
Ne?
Die Spieler jetzt auch nichts sagen, ne?
Dann überleitet er erst, wir haben hinten wieder Tierlieder, die eine kleine Aufführung machen.
Dostałem tlen. Postanowiłem kontynuować.
Ne? Das erste Mal so ein bisschen lockerer.
To, co dziś zrobiłem, zawdzięczam też mojemu trenerowi Romkowi Brzozowskiemu, który poprawił u mnie pływanie i pomógł mi
Dann, Moderator beginnt mit der Siegerehrung, bittet erst die VIPs auf die Bühne. Bürgermeister, das sind drei, die die drei Pokale machen. Du machst die Medaillen, du gehst auch auf die Bühne.
wieloma cennymi uwagami, by osiągnąć taki cel.
Ne? Also seid zu viert auf der Bühne und Dirk. Dirk gibt die Glastrophäen, die drei anderen die Pokale und du machst die Medaillen.
Darf ich kurz fragen, wo die Medaillen sind?
I jednej osobie muszę szczególnie tutaj podziękować, bez której
Nur mal so?
Die sind gleich da.
bym tego podwójnego Ironmana pewnie nie zrobił.
<laughs> Aber gut, dass du das nochmal sagst, ey. Oh, die waren, ich habe sie gesehen. Nein, die Medaillen brauchen wir gleich noch. Hinter?
Hinter der Bühne.
Chciałem podziękować Jurkowi Górskiemu,
Okay. Ja. Frauen 3, 2, 1. Aufs Podest.
który mnie motywował swoimi ciepłymi słowami, bo często było tak, że miałem trzy
Fängst du mal an mit Medaille, dann kommt der VIP mit dem Pokal und dann kommt Dirk mit dem Glastrophäen. Zweiter, erster, Nationalhymne. Ihr bleibt die ganze Zeit auf der Bühne.
Am Rand dann, oder?
Am Rand, genau.
kroki wstecz, jeden do przodu, trzy kroki wstecz, jeden do przodu.
Ja, genau. Fotosession nach der Nationalhymne, ein paar Fotos machen.
I na biegu straceńców Jurek dał mi tą koszulkę.
Die Frauen gehen runter zur Seite, bleiben auch drauf. Machen wir das gleich mit den Männern. 3, 2, 1. Und dann seid ihr im Grunde durch, könnt wieder runter und dann machen wir den gesamten Rest.
Ja obiecałem Jurkowi, że wpadnę z nią tutaj na metę.
Geht der Dirk dann auch runter?
Nein, der überreicht die ganze Zeit hier.
Udało się, Jurku. Dziękuję Tobie.
Mit den drei VIPs, die die Pokale angereicht haben. Das ist Bürgermeister, Geschäftsführer Stadtwerke und unser Sponsor hier Sparkasse, die drei.
Bez Ciebie chyba bym tego nie osiągnął, pewnie bym zrezygnował wcześniej.
Und die Glaspokale würden wir dann selber machen.
Jesteśmy w Niemczech, mamy tutaj przygotowania do wręczania medali i dlatego tutaj taki pogłos.
Dann müssen wir eben noch gucken, ob wir mit dem letzten Platz anfangen oder mit dem vierten Platz. Das haben wir noch nicht.
Das ist
Ist ja dann auch.
No i tyle.
Ja, oder gibt es da eine typische Reihenfolge?
egal. Nein, nein, ist egal.
Mam też jeszcze ważną
Eigentlich irgendwie, wenn man mit dem letzten anderen arbeitet.
sprawę dla wszystkich tych,
Ja,
Ich lasse den Dann sowieso, wird nicht gezogen, wenn es
którzy są w Monarze
weil wir die ersten drei schon hatten und man vielleicht dann mit dem vierten weitermachen.
i chcę wam powiedzieć, Jurek ma rację.
Ist
drauf geschissen.
Da się osiągnąć,
genau, ist alles egal.
Macht das, wie ihr wollt.
jeśli się to chce.
Genau. Und dann haben wir irgendwann alle hier oben, machen ein richtig schön Foto.
Jest ciężko, jest cholernie ciężko,
Dann gehen die alle runter und dann kommen noch ein, zwei Songs und noch eine Sängerin dann.
ale warto. Warto osiągnąć ten cel, żeby osiągnąć sukces, jakikolwiek by to nie był sukces.
Haben wir alle ein bisschen Emotionen, schönes Video und Zusammenschnitt vom Wochenende. Und Viertel nach 7 wollen wir raus sein.
Bez Jurka bym tego celu nie osiągnął. Wy macie też swoje cele i próbujcie je osiągnąć, opłaca się.
Ja, ist genau. Buffet hinten, genau wie es ein Nudelbuffet war, haben wir jetzt ein normales
Myślę, że Jurek jest tutaj najlepszym przykładem, że to się da.
Buffet. <laughs> Ja, immer gerne.
Nee, ist wirklich super, dass ihr euch da irgendwie auch so die Zeit genommen habt.
Życzę Wam powodzenia.
Ich meine, ich bin ja auch neu, ich muss mich irgendwie, ne, und
Bądźcie najlepsi.
Klar.
Marek.
auch nicht alles so einfach ist.
Irgendwie ist es
3, 2, 1, lift off! Here we go!
Die vierte Auflage des Emsdettener Double Ultra Triathlons ist eröffnet, liebe Freunde. Und was ein Bild! Ferdi, lass Bilder machen für die Zeitung.
362.
Chip jest dobrze, czy poprawiamy jeszcze?
A może numer pod ten, pod wiatrówkę?
Nie, no musi być na wierzchu.
Musi być?
To powodzenia na trasie teraz rowerowej.
Chyba ostatnio nie wyszłem, widzę.
Ej, no ten, godzina wyjazdu.
No to tam przy Nie?
Mamy Wzięliśmy wszystko?
Jak zaczniemy te. No.
Może sobie iść, co? 200 kilometr. Jak się czujesz?
Posłuchaj, jeszcze mi zostało 750 do domu, jak skończę. Także dobrze.
Główny mechanik. Kuli kucharz.
I analityk.
I menadżer.
I analityk. Główny analityk.
Dobra, trzeba jechać, bo tutaj trzeba pracować.
I silnik, który wspomaga tatę tam. Gdzieś w korbie.
Tak. Dobrze, że ten bidon drugi odłączyłem, dlatego taki szybki jestem.
Ale wiatr się zerwał, nie? Taki trochę.
Z dobrej strony jest ten wiatr, naprawdę super wiatr z dobrej strony, bo z tej krótkiej pod górkę jest wiatr. I to strasznie ułatwia. On najpierw był z lewej strony, teraz z prawej. Robi się co chce.
Zmieniło?
Ale jest dobrze. Siedzimy, siedzimy, bo siedzenie to jest piękna sprawa. Ale trzeba pracować teraz, tak?
No jeszcze troszkę pracy zostało.
No tam. Ciekawe, ile kalorii tutaj wyciągnę.
Z ponad 20 tysięcy?
No ja coś liczyłem, że 20 parę tysięcy kalorii. Na sam maraton to jest 3800 kalorii. Jeden maraton. Dobra.
Chyba się.
Tam ktoś jedzie, ale ja już sobie tutaj wsiadam do statku kosmicznego.
Jakie są sytuacje? Mogę?
Źle.
Co?
Stop. Jeszcze nie.
Roger that.
Bum, bum, bum. Bum. No dalej, co jest grane?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Start.
Go, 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 go!
Go, go, to sobie...
Uważaj!
To jest jak lądowanie na lotniskowcu, za przeproszeniem. Oj.
Po to tu jesteśmy.
Oj. Na następnym tym założę sobie skarpetki.
Dobra.
To już przynajmniej będę miał na bieg.
Trzeba lecieć do Mercedesa.
No to jest tam wszystko gdzieś rzeczy do biegania.
To co, te okularki, nie?
Jeszcze nie, jeszcze jest jasno.
Jeszcze tak? Spoko?
Tak, tamtych jestem przyzwyczajony, a nie chcę za szybko zmieniać, bo będzie mi coś nowego.
Dobra. Dobra. Następną.
Świeże są burgery.
No, logiczne.
Zmieniamy, jak jest 3 czwarte, nie zmieniamy, co?
Nie.
17 pętli zostało.
To jest kilometrów.
17 razy 4, 4. No to będzie 70 coś.
68.
No.
70 km.
No bo jest dwa więcej.
No dobra, a który jestem?
30.
34 bodajże.
34.
O.
34. Dobre tempo. Szybkie tempo.
Tak, no.
Ostatnie 3 okrążenia.
No ostatnie nie może liczyć, bo byłem toaleta.
Ostatnie 10:40.
No, niezłe.
10:12.
No tutaj nie dużo spada mimo wszystko, nie?
To tak praktycznie w ogóle nie spada, no tak minimalnie spada, ale to jest...
To ja może w ramach treningu pojadę jeszcze
A czy dobrze, bo to jest...
Nie.
180.
To po mecie.
No dobra. Ja już tak sobie myślałem, że w drodze z Hanoweru do Frankfurtu nad Odrą jestem już w tej chwili na wysokości Schönefelder Kreuz. Czyli 70 km przed granicą, tak?
Nie, nie zmieniamy.
Nie?
Jest dużo.
Dosyć? Aha, dobra, patrzyłeś?
Ale wiesz co?
Do następnego wystarczy.
Lepiej zmień. No dobra, nie zmienię. Jak wiem, że jeszcze czwarte. Starczy. Tak, masz rację, starczy. Halo,
Hej.
Er hatte gerade einen Tee, aber ich weiß nicht, wer den gebracht hat.
Eine Frau. Mit Zucker. Ja, chyba tak.
Masz toaletę ze mną.
Ja muszę tam.
Ładnie, ładnie.
Distanzen. Ich treffe den Ronny in 3 Wochen wieder in Bad Blumau in der Steiermark zum fünffachen Ultra triathlon. Und das wird sein Vorhaben des Jahres.
Już mam dosyć.
Sebastian,
Ojej. Ile jeszcze? 8. 11 km.
Dieses Mal wird das auch so sein. Schaut auf die Anzeigetafel. Er hat noch 6 Runden, dann ist er da.
Ich war ohnmächtig noch mal zwei oder so.
So, der Darius gleich jetzt frei.